Hej, z tej strony Ewelina, witam Was w kolejnym odcinku z Brawl Stars i dzisiaj kupię skina do Bibi. Powiem Wam, że tak mi się strasznie, strasznie ten skin spodobał ostatnio, ale nie miałam gemów i tak sobie myślę, kurczę, może jeszcze nie kupię tej Bibi, może poczekam, może pojawi się jakiś inny, fajniejszy skin, ale nastał dzisiaj dzień, w którym to wybiła godzina 10. Patrzę, znowu jest ta Bibilante, tak sobie myślę, kurde, skoro pojawia mi się już drugi raz, to ją chętnie już kupię. I teraz właśnie kupimy sobie na odcinku tego skina i zagram oczywiście potem jakieś giereczki. Mam nadzieję, że wygram coś, bo dzisiaj mam taki wspaniały dzień. Nagrałam właśnie odcinek z Clasha, gdzie udało mi się wygrać wszystkie mecze, więc mam nadzieję, że dzisiaj tutaj również mi się to uda. Także co, kupujemy. 3, 2, 1 i napiszcie mi na dole w komie, czy macie tego skina. Jeżeli nie, to czy planujecie kupić go? Jeżeli tak, to polecam wpisać mój kod. Także dziękuję Wam wszystkim za wsparcie. Ja już kupiłam tego skina i jest po prostu przepiękny! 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 I lecę już go wypróbować. Gdzie jest moja Bibi? Oczywiście pół godziny później, zanim sobie znajdę moją Bibusię i jest, lecimy. Co my tutaj mamy ciekawego? Mamy solo. Kurde, ale chyba nie, jednak nie zagramy sobie solo tego. O, możemy spróbować sobie zagrać zbiory klejnotów, bo akurat mam misję na to, żeby tam 24 osoby zlikwidować. Więc mam nadzieję, że chociaż uda mi się tą misję na odcinku zrobić. Także trzymajcie za mnie kciuki i pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę. Mam nadzieję, że dobijemy chociaż 500 łapek w górę, a ja już lecę z... A, uciekaj kobieto! Zdobyłam jednego gema. Tutaj jest Gale. Muszę też uważać na tą Colette, bo ona mi tutaj będzie wszystko psuła. Wszystko będzie mi psuła. O nie, o nie, o nie. W sumie nawet nie wiem, czy do końca to jest Colette. Nie mam zielonego pojęcia, ale wydaje mi się, że tak. Dawaj kobieto, dawaj kobieto! Wow, 140 HP jej zostało. Przepraszam, że auto-aimuję, ale po prostu taki mam styl auto-aimowania. <laughs> Także wybaczcie mi. I lecimy. Ok, tutaj jest Gale, ale nie udaje mi się go trafić. Tam się Tara schowała. Tara się schowała, ale musimy uciekać, bo jednak tutaj ta Pam jest. Muszę tutaj ją zlikwidować, tą koleżankę, bo... Ej, w ogóle w naszym teamie jest Mortis? Serio? O nie, teraz muszę uciec.
No i zabili mnie. To smutne. Ale ten skin jest jak najbardziej op. Czuję po prostu takiego skilla, że on mi po prostu go dodaje. Znowu ona ma 4 gemy. I znowu zostało jej mało HP, ale mam nadzieję, że ta Tara sobie poradzi z tym Gale'em. Mamy 8 gemów. No i teraz mamy 0. Teraz mamy 0 gemów i prawdopodobnie to przegrali. Wow, ale odrzut od Gale'a. LOL. No ja nie jestem w stanie tutaj nic zrobić. <gasps> Nie! No i koniec. Koniec, koniec, koniec. Pierwsza runda przegrana. Minus 2 pucharki, ale to jeszcze nie jest źle. Czy w ogóle udało mi się coś do misji zrobić? Nie. Oh my god. Nie zabiłam nikogo w tym rozdaniu. Ale okej, lecę sobie z kolejną rundą i zobaczymy, jak mi tutaj pójdzie. Okej, mam Shelly i mam Franka w teamie. Więc mam nadzieję, że uda nam się coś wygrać. O nie, tutaj jest 8-bit. No i zginęłam! Ale pewnie dlatego, że właśnie outajmuję, nie? Ale wiecie, no ja mam taki styl. Trzeba sobie tak wmawiać, że się ma taki styl. Wow, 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 wow. No i nie trafiłam, nie trafiłam. Nie trafiłam. Frank też zginął. I wyczuwam, że ponownie będzie porażka. Ale zobaczymy, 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 zobaczymy. Ja zginęłam standardowo. <gasps> Frank, dawaj, dawaj, Frank! Szybko, Shelly, do niego biegnij. Szybko! Dobra, ja będę się tutaj podkładać. Będę się podkładać, bo to tak naprawdę nie ma kurde sensu, że ja tutaj nic... Ej! Wow, ale Frank sobie tam świetnie poradził. Świetnie sobie poradził. O nie. 8-bit mnie załatwił, ale to standardowo, nie? Proszę cię, Frank. Proszę, uciekajcie. Ja tego gema jakoś zdobędę dla was. Zdobędę, pokażę, że mamy jednak farta. O nie, nie zdążyłam dać ulta. Ale brakuje nam jednego, kurczę, gema. Jednego... Nie! Frank zginął! Frank zginął! Teraz ja mam 9. Teraz ja mam 9. Ej, dobra, lećcie po jednego gema, a ja po prostu będę tutaj siedzieć w krzakach. I zobaczymy, jak mi pójdzie to. Proszę, proszę, jednego gema nam brakuje. Ja tam nie pójdę, bo ja się wyłożę od razu, nie? No, Frank, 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 Frank! Dobra, chyba jednak będę musiała tam iść. Ale ja wiem, że jak ja tam pójdę, to to po prostu stracę, nie? Standardowo. Ej, nie! Nie! Proszę, jednego gema nam brakuje!
Jednego gem... Dobra, Frank ma! Uciekaj, uciekaj, Frank! Błagam cię, błagam cię, on nie tutaj leci Sandy. Sandy, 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 kobieto. O nie, o nie, o nie, ja zginę, ja zginę. 5, 4, 3, 2, nie, nie, nie. Ej, ale to jest standard, standard to jest. Ej, ale oni tutaj są. Proszę. Ej, ale to będzie zacięta walka, to będzie tak zacięta walka. Ja tutaj muszę to zlikwidować. Błagam, błagam. Ej, ale oni mają 11. Frank, nie, nie rób tego, Frank. Oh my god, no i to już jest totalna lipa, to jest już totalna lipa, przegraliśmy to. <laughs> Przegraliśmy to, ale głównie przegraliśmy przeze mnie, no taka jest prawda. Przegraliśmy głównie przeze mnie, ale jeden pozytyw tego odcinka jest taki, że po prostu kupiliśmy skina do Bibi, nie? Ale dobra, nie poddaję się, lecę jeszcze raz. Mam nadzieję, że teraz trafię na jakiś lepszy team, znaczy no lepszy, no w sensie, że będą bardziej tacy ogarnięci, bo przeważnie jeżeli gram z randomami, to właśnie jak gramy gem graba, to przeważnie tam się osoby właśnie podkładają, że wiecie, mamy tam 11 gemów i ten z 11 gemami po prostu tam zapierdziela i no i niestety jest porażka w tym momencie, nie? Ale z tego co widzę, to tutaj może być całkowicie inaczej. Tutaj może być już wygrana, ale zobaczymy. Pięknie. O, pięknie, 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 pięknie. Rico zebrał gemy. Tam została Rosa. O, która tutaj już idzie. Ale ta Rosa to chyba tak się podkłada cały czas, nie? <gasps> Co ja zrobiłam? Co ja zrobiłam? Nie mogłam się w ogóle wycofać. Nie mogłam się w ogóle wycofać. Ale oni teraz stracili gemy. My zyskaliśmy za to. Także propsy dla nas. Mamy 8 gemów. Tylko 2 dzielą nas od tego, żeby wygrać. O nie, teraz to trzeba zlikwidować. Okej, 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 ja uciekam. <gasps> O nie, straciliśmy gem. Straciliśmy gemy! Nie, no ja też straciłam gemy. Oh my god, ale... Ej, Nani jest dobra, ale widzę, że tutaj kolega tak... Kurde, no tak słabo jakoś. Słabo ogarnia tym Rico, a Nani raczej, a nie Rico. Bo Nani jest naprawdę dobrą postacią. Dobrą jest i ma fantastycznego cela. I dużo może po prostu zrobić, nie?
Ale ja teraz muszę uciekać. Tutaj jest gdzieś ta Rosa. Jest! Dobra, zbieraj gemy, Rico, i stoimy po prostu w miejscu i modlimy się, żeby jednak wygrać. Nie, Rico, no proszę cię, nie rób tak. Jezu, czy wy też jak gracie z randomami, to podnosi wam to strasznie ciśnienie? Bo mi bardzo, po prostu bardzo podnosi. Rico, no i zobaczcie sobie, on tam idzie, on tam idzie, ale udało się wygrać na sam koniec. Także się bardzo cieszę. Bardzo się cieszę i mam nadzieję, że Wam się odcinek spodobał. No co prawda były tam jakieś takie malutkie komplikacje, coś tam przegraliśmy, coś tam wygraliśmy, ale mam nadzieję, że mimo wszystko Wam się odcinek spodobał. Jeżeli chcecie więcej, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, jeżeli macie na to ochotę. Jeżeli nie, to nie musicie, to nie jest wcale obowiązkowe. A my widzimy się w następnym odcinku i mam nadzieję, bo zostało mi 36 gemów, że w następnym odcinku pojawi się jakiś skin, który będzie kosztować 29 gemów i że ponownie będę po prostu się nim cieszyć na odcinku razem z Wami. Także pamiętajcie, jeżeli macie tego skina, to napiszcie, że mam skina do Bibi, albo po prostu napiszcie hashtag Bibilante. O, tak będzie chyba najlepiej. Także ja się z Wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku. Piona, goodbye, hello! To znaczy w sumie bye bye.